Dziś opowiem Ci o położeniu Polski na arenie międzynarodowej w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Dowiesz się także, czego dotyczył pakt Ribbentrop-Mołotow. Zapraszam. Stosunki polsko-czeskie były napięte. Przyczyną tego stanu rzeczy było Zaolzie na Śląsku Cieszyńskim, które w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku zostało przyznane Czechom, a które zamieszkiwali w większości Polacy. Polska dążyła do odzyskania tych ziem. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku miała miejsce konferencja monachijska. Europejskie mocarstwa w sprawie roszczeń Polaków i Węgrów wobec Czechosłowacji postanowili podjąć decyzję w późniejszym terminie. Polska, nie chcąc czekać, wysłała Czechosłowacji ultimatum, żądając oddania terenów Śląska Cieszyńskiego zamieszkiwanego przez Polaków. Rząd w Pradze zaakceptował te warunki, gdyż znajdował się w trudnej sytuacji międzynarodowej. drugiego października tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku wojsko polskie wkroczyło do Zaolzia. W Polsce i na Zaolziu odnoszono się do tych działań z entuzjazmem, ale międzynarodowa opinia publiczna była krytyczna. Co więcej, uznała Polskę za wspólnika trzeciej Rzeszy w rozbiorze Czechosłowacji. Na tej mapie czerwona linia to granica drugiej Rzeczpospolitej, a tereny zajęte drugiego października tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku zaznaczono kolorem jasno-niebieskim. Polska po zajęciu Zaolzia znalazła się w międzynarodowej izolacji, co postanowiły wykorzystać Niemcy. W październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku minister spraw zagranicznych trzeciej Rzeszy spotkał się z Józefem Lipskim, ambasadorem Polski w Berlinie, przedstawiając mu propozycję tak zwanego ostatecznego uregulowania spraw spornych. Zażądano od Polski, by zgodziła się na przyłączenie wolnego miasta Gdańska do Niemiec. Zaakceptowała budowę eksterytorialnej autostrady i linii kolejowej biegnących przez Pomorze do Prus Wschodnich i w końcu, by przystąpiła do paktu antykomunistycznego razem z Trzecią Rzeszą, Włochami i Japonią. Niemcy z kolei zobowiązywały się, że przedłużą o dwadzieścia pięć lat deklarację o niestosowaniu przemocy. Minister spraw zagranicznych Józef Beck, generał Edward Rydz-Śmigły i prezydent Ignacy Mościcki postanowili nie ulegać trzeciej Rzeszy, a w ostateczności stawić zbrojny opór. I mimo że te propozycje były przez Trzecią Rzeszę kilkukrotnie ponawiane, Polska za każdym razem odmawiała.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku do Polski przyjechał minister spraw zagranicznych trzeciej Rzeszy Joachim von Ribbentrop. A w związku z tym, że minister Beck nie zgodził się na niemieckie żądania, ostatecznie zerwano stosunki polsko-niemieckie, które od pięciu lat były poprawne. W marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Niemcy zajęły Czechosłowację i dokonały aneksji Kłajpedy. Premier Wielkiej Brytanii zrozumiał, że wybuch kolejnej wojny jest blisko. W związku z tym, że jego kraj nie był gotowy do wojny, chciałby Niemcy uderzyli na wschód. trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku premier Neville Chamberlain w swoim przemówieniu zapewnił Polskę o brytyjskiej pomocy w razie ataku Niemiec. Polska i Wielka Brytania zawarły porozumienie, by wspierać się w razie konfliktu z Hitlerem. W połowie kwietnia do tego układu dołączyła także Francja. Chamberlain zakładał, że te działania opóźnią agresję Niemiec. Hitler zmienił plany i zamiast uderzenia na zachód zaczął opracowywać plan ataku na Polskę. Pod koniec kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Trzecia Rzesza wypowiedziała deklarację o niestosowaniu przemocy pod pretekstem wrogiej polityki Polski i Wielkiej Brytanii wobec Niemiec. piątego maja Józef Beck w polskim Sejmie wygłosił przemówienie, odrzucając niemieckie oskarżenia i żądania Hitlera dotyczące Gdańska i połączenia trzeciej Rzeszy z Prusami Wschodnimi. Francja i Wielka Brytania chciały też wejść w sojusz z Z S R S, co miało zniechęcić Hitlera do wojny. Nie udało się dojść do porozumienia, gdyż Stalin zażądał w zamian nabytków terytorialnych. W tej sytuacji Z S R S rozpoczęło rozmowy z trzecią Rzeszą. Trwały one kilka miesięcy, ale dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku udało się w Moskwie podpisać sowiecko-niemiecki układ o nieagresji, zwany układem Hitler-Stalin lub paktem Ribbentrop-Mołotow, bo pod dokumentem podpisali się szefowie dyplomacji rosyjskiej Wiaczesław Mołotow i niemieckiej Joachim von Ribbentrop. Traktat zawierał tajny protokół dzielący pomiędzy Z S R S a Trzecią Rzeszę Polskę, państwa bałtyckie, Finlandię i Rumunię. O jego treści dowiedziały się Francja i Wielka Brytania, ale nie przekazały tych informacji Polsce. Zamiast tego dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Wielka Brytania zawarła z Polską sojusz polityczno-wojskowy, co opóźniło wybuch wojny o pięć dni, bo pierwotnie Niemcy chcieli zaatakować Polskę dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Zapamiętaj najważniejsze. Polska zajęła Zaolzie po konferencji w Monachium w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Mimo entuzjazmu w kraju przyniosło to państwu negatywne skutki. Polska była izolowana na arenie międzynarodowej. Niemcy zażądali od władz polskich włączenia wolnego miasta Gdańska do trzeciej Rzeszy, przeprowadzenia eksterytorialnej autostrady do Prus Wschodnich oraz przystąpienia do paktu przeciw Z S R S. Polska jednak odrzuciła te żądania. Druga Rzeczpospolita zawarła sojusz z Wielką Brytanią i Francją. Oba państwa zadeklarowały pomoc Polsce w wypadku agresji niemieckiej. Pakt Ribbentrop-Mołotow, nazywany też paktem Hitler-Stalin, został podpisany w Moskwie dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przez przedstawicieli Z S R S i trzeciej Rzeszy. Dołączony do tego porozumienia tajny protokół dotyczył podziału ziem polskich między Niemcy i Z S R S.